Witam Państwa bardzo serdecznie.
A, jeszcze nie. No dawaj, falstart.
Czyli... Dobra, trzy, dwa, jeden.
No tak, trzy, dwa, jeden, tak.
<laughs> Dajesz, Malina. Patrz, jestem szybki.
Malina, dajesz.
Oh yeah.
A jak skręcę...
To będę miał bekę.
Nie.
Szkoda.
Nie, bo tam zajezdnia. Co się tam rzucasz?
Troll.
I po zewnętrznej, i wyprzedza.
Prawie.
I nie widzi nic, tylko sufit tunelu.
No, niestety. <clears throat>
I kurde, jadę ponad sto, musisz zrobić szybszy prędkościomierz.
Troll. Właśnie widzę, coś do żółtego dochodzi tam.
<clears throat> To jedziemy, tak?
My dojedziemy do San Andreas przecież.
Kurde, cię... <laughs> Co to tam...
Czy to widzisz?
Ja też poleciałem, ja, ja też lecę, lecę, lecę.
Patrz, gdzie ja lecę, kurde, grawitację mam włączoną. Fuck.
<laughs> A bo ty masz... Ja w ogóle gdzieś w drzewo wleciałem.
A ja w ogóle wyleciałem nie wiadomo gdzie.
Czekaj, przylecę zaraz po ciebie, czekaj.
Tu chodź, akcja ratownicza.
Czekaj, przylecę... Yy, aircraft i... O tym przylecę.
Ja w tym czasie sobie zjem serek.
Hunterem sobie przylecę.
Mhm.
Kurde.
Brzoskwiniowy.
Oczywiście musiałem go tak zapanować beznadziejnie, że się zaciął na drzewie.
Ha, ha, ha.
Jeszcze raz. Dobra, mam nadzieję, że teraz jest lepiej.
Homogenizowany serek, chcesz? Brzoskwiniowy.
Nie, dzięki.
Carrefoura.
Nie, dzięki. <clears throat>
O, widzę cię. Leci. Eskorta.
Dziecięca eskorta McDonalda. Uuu. Czekaj, nie umiem wylądować, ja cię w ogóle nie widzę. A tam przy pociągu pewnie jesteś.
No. A weź strzel we mnie. We mnie.
Nie umiem, czekaj.
Dajesz. Hmm. A weź jakoś mnie uderz, popchnij. Co za typ się roz... Jom. W ogóle... Co ty robisz tutaj w środku? O, o.
O, <laughs> czekaj.
Podnosimy się. O lol.
Houston, mamy problem.
They see me rolling, they hate it.
To chyba Trains Rolling.
They see me crying
Patrz jak centralnie.
and crying.
O lol.
Lecisz. A czekaj, to sobie wezmę jakiegoś. Maverickiem mi się lepiej lata, czekaj.
Czekaj, podwyższę. Hmm.
Czekaj, spróbuję od dołu się wziąć.
Nie weźmiesz się, rozbijesz. Już ci to mówię od razu. Mówiłem?
O!
O.
Wybuchłeś?
Nie, to ty.
Chodź. Chcę wyjść.
Ja też chcę wyjść.
Czemu... Czemu nie mogę wyjść? A dobra. Co? Co?
Co to było?
Co się stało?
What the hell?
Czemu ja mam tylko jakiś tutaj... Jakiś samochód mi zespawnowałeś? Jakiś strażacki.
To nie jest strażacki.
I teraz już go nie ma.
Już jadę po ciebie, no.
Ej.
To jest policyjny? Czekaj, dam na noc.
Tak.
Włącz, naciśnij H. O.
Tym sterować?
Mm, to jest trochę skomplikowane.
Czyli?
Bo on jak zależy od pochylu. Jak się pochyla do przodu, to on do tyłu. A jak do, przodu, do tyłu się pochylasz, to on do przodu ten. A jak w prawo, to w lewo, a jak w lewo, to w prawo.
O Boże, kosmos. Ja pierdzielę.
No.
Czekaj, bo nie ogarniam.
O fuck. O, mam pomysł, chodźmy na bagna.
Ty nagrywasz cały czas?
Tak, nagrywam.
Dobrze, gdzie są bagna? O nie, ja się tam boję chodzić.
Chodź. Chodź ze mną na ten, na piechotę idziemy.
A, Slender będzie.
Weź się zamknij. Nie, nie denerwuj mnie. Dobra. I weź ten Night Vision, jeżeli masz.
Nie mam.
To chodź, naciśnij F jeden, Weapons, M cztery sobie weź.
Czekaj.
Przyda ci się.
Czekaj. M cztery, gdzie jest M cztery, M cztery?
I, i ten, i Night Vision sobie weź i chodź.
I Night Vision, gdzie jest Night Vision?
Na dole, tam w dodatkach. W tych specjalnych broniach. Chodź, ja tu czekam przy chatce.
Jest nam.
Dobra, to zaraz odpalamy tego Night Visiona. Idziemy.
Ty, jak, jak arma się teraz czuję, naprawdę, jak w armii.
Pokażemy transmisję, jak będziemy na miejscu.
Jest.
Ja też. Zaczynamy.
Co dzisiaj robimy? Jaka jest nasza misja?
Dzisiaj eksploatujemy tajemnicze miejsce zwane e, miejscem widmo i bagnem.
Chodźmy eksploatować, jak to powiedział.
Idziemy.
Dawaj.
Noktowizory. W, w, w ruch. M cztery w gotowości.
Przyjąłem. I szefie.
Co?
Co to za wraki w wodzie?
Nie wiem.
Dziwne.
To nie nasze. Nasze jest tam. Idziemy sprawdzić dalej.
No tak.
Go, go, go.
Mikrofon ci strzela.
Przepraszam, to dziwne jakieś zakłócenia.
Coś tu musi być.
Jakaś dziwna siła. Tajemnicze. Patrz po drzewach, uważaj. Hmm. Wydaje się być tu... Lepiej wyłączmy noktowizory, bo coś zakłócają. Coś tam świeci w ogóle.
Kurde.
Chodźmy to sprawdzić z bliska. Pokrzywione drzewo, przyciemnione drzewa. Nadążasz?
Ma, ma kapitan straszne zakłócenia na linii.
Przepraszam.
Już mnie aż uszy go bolą.
No mówię, to jakaś dziwaczna siła.
Kosmiczna wręcz. Czemu? Jak?
<laughs>
Co?
Coś mnie wciąga na górę w ogóle.
A, co to jest? Co to ma być? To w ogóle what the...
Eee.
Nie mogę się zatrzymać, idę sam. Nie kontroluję tego. O co tu chodzi?
O, o. Nie, nie spadnij na dół. Bo to jest bagno. Nie, nie, nie uratujesz się.
No, no, no.
No właśnie. Hmm.
Nie.
Nic nie widać z tej odległości. O, o.
No i co kapitan zrobił?
O, o. Teraz musisz...
Mam skakać?
Ju, już leci do ciebie, lecą do ciebie posiłki. Czekaj.
Mayday, mayday, mayday.
Czekaj chwili. Ten. Już leci do ciebie helikopter.
Hmm.
Ładnie mnie kapitan zostawił w drzewie. Nie ma co. <laughs> Czemu ja się śmieję do cholery? To nie jest śmieszne.
Rozglądaj się, bo tam jest, nie jesteś sam prawdopodobnie. Są inne zjawiska paranormalne. Już lecimy do ciebie.
Póki co czysto.
Będziemy za trzy minuty lub cztery. Ewentualnie pięć.
Oj, coś na niebie świeci i mruga strasznie dziwnie. Nie podoba mi się to.
Hmm.
A nie, tylko gwiazda.
Ja bym powiedział coś innego, ale czy mi się wydaje? Mi się wydawało.
Nie da się zestrzelić.
Masz bazukę?
Nie.
No, to weź.
Zostawiłem w ciężarówce.
O. No to byś mógł użyć jako flary, bo będziemy ciebie szukać. Trochę.
Nie mam nic.
No nic, jakoś poradzimy sobie.
<clears throat> Cały czas słyszę strzały.
Widzę ciężarówkę.
Czy naszą?
To chyba nasza. Nie wiem. O kurde, mayday.
Co się dzieje?
Tracę panowanie. Muszę trochę podlecieć wyżej. Podejrzana sprawa. Jakieś kwadraty widzę. Nie, to trójkąty.
O, widzę was. Widzę was.
O. My też.
<clears throat> Myśli kapitan, że mi się uda wejść?
Nie wiem. Lepiej radziłbym zejść z drzewa, wiesz.
To ja pytałem się kapitana, czy mam zejść, to nie.
To chodź, teraz jest chyba bezpiecznie. Jeżeli nic nie zaatakuje ciebie od dołu. Hehehe.
Schodzę. Zaraz zejdę do ziemi. Odbiór.
Rukio.
<clears throat> Okej. Kapitanie, czemu wylądował pan w wodzie?
To jest bezpieczniejsze.
Okej. Jestem na pokładzie. Miło pana ponownie widzieć.
Spadamy. Spadamy stąd.
Tak, to jest dziwne miejsce.
Lecimy trochę, oblecimy to miejsce, zobaczymy z bliska. Hmm. Wracamy.
Panie kapitanie, wygląda pan na zdrowszego.
Oj tam. Ty. Nie ma tego. Yy, pojazdu naszego nie było.
Czego? Jak to? Kto zabrał?
Nie wiem, a te dziwne gwiazdy mi przypominają dziwny znak R. To jest bardzo podejrzane.
No...
Hmm.
Nie zaskoczył mnie pan, ponieważ już wcześniej widziałem.
Miasto, miasto jest nawiedzone.
Ja się zastanawiałem nad nimi.
Jesteśmy chyba tylko my tu przeżyliśmy.
Jakieś całe puste, jakaś apokalipsa chyba była, nie wiem.
Lecimy do naszej bazy na lotnisko. Tam jest bezpiecznie.
A my mamy bazę na lotnisku?
Tak. Hm.
Okej. Okay. <clears throat>
I tam będzie bezpiecznie.
Niech kapitan leci trochę wyżej. O kurde!
O kurwa.
Niech pan uważa, jest pan na służbie, nie wypada przeklinać.
Oj.
Okej.
<laughs> O.
Okay. Rozumiem, że zbud... jest apokalipsa i zbudował pan tor wyścigowy na lotnisku.
O tak. No musimy jakoś się radzić, nie?
Okej.
Chcesz, to możesz tu wysiąść.
Okay. Wleci?
Nie wiem, mógłbyś skoczyć. Dobra.
Ej, U F O, U F O, U F O na dziewiątej.
Gdzie? What?
Na dwunastej. Już.
Widzę. A nie, weź mnie nie strasz, panie. Lecimy na lotnisko. To wylądowisko.
Jesteśmy na lotnisku.
Znaczy na lądowisko helikopterów.
Tu minął pan właśnie takie po prawej.
To jest lądowisko.
Prowizoryczne.
Tak trochę za jasne się zrobiło, nie wiem czemu. Ale to się zrobi.
I co teraz?
Nie wiem, jesteśmy w bezpiecznym miejscu.
Hmm. Hmm. <clears throat> Niech kapitan zobaczy, co znalazłem.
Ale to jest samochód.
Wow. No wsiadaj pan.
Nie. Jadę swoją blistą. Chodź, jedziemy na patrol. Trochę cywilnie. Jedziemy na szybko.
Jak mnie słychać?
Dobrze.
Odbiór.
Szt.
Wow, ale kurde, tutaj obroty robię. Niech pan poczeka.
Nie czekam. O chuj. Znaczy, o kurde.
Jak pan może. Odbiór.
O kurwa, znaczy o kurwa.
O kurwa.
Kurwa, cicho, kurwa, kurwa. W ogóle jak to zobaczą moi rodzice, to w ogóle dostanę po dupie baty. W ogóle. Proszę uważać, ciało jest na ulicy. O kurde, dachowałem. O kurde, przeżyłem.
Wow. Wow, wow, wow.
Uważaj na ciało, panie.
Widziałem właśnie.
Jedziemy do szpitala.
No, znowu ją majtnęło. Czekaj pan.
Nie, jedziemy na Glen Park. Zmiana kierunku.
No, ee, panie, <laughs> co on robi?
Rozjebałeś samochód służbowy. Odpła- od, odtrącę ci z pensji, nie?
Ja i tak nie mam.
W sumie no tak jest.
Bo tylko my przeżyliśmy.
No tak. No dobra, never mind. Jedziemy na, na Glen Park, tam jest podobno podejrzane są rzeczy.
Dobrze.
Ktoś tam podobno jest. Podobno prostytutka, musimy ją y, zabrać do naszego terenu.
Tak?
Tak.
Nie słyszałem, skąd pan ma takie informacje.
No bo... W sumie nie wiem.
No właśnie. Czyli ma pan jakąś wtykę. Musi, musi ktoś jeszcze żyć w takim razie. Jakiś kontakt.
Nie, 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 skąd te rzeczy? Dobra, zatrzymujemy się tutaj.
Trze trze trzeba go znaleźć. Za wszelką cenę.
O! Dobra, zatrzymujemy się tutaj.
Prosimy o wsparcie. Coś wybuchło, słyszałeś to?
No. Chyba tak.
Dziwna sprawa. To tak, prosimy o e, wsparcie lotnicze, czyli coś nam, żeby nam zrzucili.
Do kogo pan mówi?
No wsparcie, no. Panie, poczekaj pan. Dobra. Tym podjedziemy.
<laughs> Wsparcie, bardzo fajne wsparcie.
Wsiadaj na widły. Osłaniaj i patrz na górę, co się dzieje.
<laughs> Dobry patent, panie. B H P pierwszą klasą.
Idziemy. Weź, wyjmij M cztery i szukaj. Nie, jak znajdziesz dziwkę, nie zabijaj jej. Potrzebujemy ją.
O! Na trzeciej coś jest.
Jest. Ej, ty dziwko. Jesteś aresztowana, rozumiesz? Chodź z nami. Chodź z nami. Czemu się nie ruszasz? Hmm.
Mam ją na muszce cały czas. Co mam robić, panie kapitanie?
Nie wiem, znalazłem gokardy. To jest lepsza sprawa. Patrz.
O, karty, już idę.
Patrz, ile tego mamy. Wiesz co? Mam plan. W ogóle, w ogóle nie wiem, co to jest.
Czemu ten samochód tutaj...
Ja ci mówię, tu się dzieją paranormalne activity rzeczy.
<laughs> Normalna activities.
Yy, tak. Tak, wjedź w nim na pakę.
Czekaj. Czekaj, kapitanie.
Na pakę. Idź po następny.
Ile mam wpakować, tak?
Pierw sprawdzimy, czy to w ogóle trzyma. Hmm, jadę się przejechać. Ups. Coś nie wypaliło.
Czekaj. Boże.
Weź wjedź teraz na dół. Na dołem wjedź.
No nie mogę, bo kurde mi tutaj odstaje za mocno. Musi, musi ksiądz na równo pojechać. Jak to ksiądz zrobił?
<laughs> Zna się rzeczy. Chociaż jeden model trzeba odeskortować. Chodź, wsiadaj za mną.
Ej, no poczekaj pan, czekaj, wejdę. Czekaj, chcę do kabiny.
Mógłbyś pilnować tego modelu pojazdu.
Mógłbym, ale mi się nie chce.
O, o. Hmm.
Air bones, bones, bones.
Ta akcja jest dziwna. What the hell? Mam dziwne bugi, wiesz.
Co to są bugi, panie kapitanie?
Robale. Bug, robal przecież. Znaczy nie worms.
Ej, ej, panie, panie, jak pan jedzie?
Weź idź, wracaj po to.
Zgubił pan coś.
Szeregowy.
Czemu ja?
No bo jesteś szeregowym, a ja jestem kapitanem. Rozumiesz? Starsza ranga. O.
Wow! Co ja zrobiłem? Co się stało? Czekaj, może wjadę. A ty zamkniesz wtedy. Krzyk. Odbiór.
Cik.
Weź poczekaj, bo nie mogę wjechać, jesteś za szybki.
Za szybki.
Dobra, dajesz, będę tu siedział. A, genialne.
Nie, genius.
Słuchaj.
W ogóle. Panie, jesteśmy coraz bliżej bazy. Jeszcze musimy po dziwkę iść. To jest ostatnia i żywa istota na tym świecie. Muszę jechać powoli. Ten samochód nie dotrwa, ten pojazd.
Zostaw go pan, ja go wezmę.
Come on.
Ja już nim dojadę.
Dobra. To jedziemy odnieść pojazd. Mam, mam ideę. Wiem, co zrobię.
Jaką?
Hmm. Fucking fuck.
Motherfucker.
Trzeba coś zrobić. Sprawdzimy Tahomę naszą. Starą, dobrą Tahomę. Gdzieś ona tu jest. Wiem o tym.
Gdzieś na pobocze.
Tylko zgaszę światło. Hmm, mamy pojazd w kolekcji.
To chyba wszystko. Ja rozłączam transmisję.
Możemy iść spać już?
Tak, możemy <clears throat> spać. To dobranoc ci życzę. Szerego.